Dzień dobry, nazywam się Mateusz Popis z biura N-Home Nieruchomości. Zapraszam Państwa na prezentację mieszkania znajdującego się na wrocławskim Jagodnie przy ulicy Vivaldiego 86. Zacznijmy od salonu. Pięknie doświetlony z dwóch stron, z miejscem na wypoczynek oraz wspaniałym widokiem z balkonu na panoramę Wrocławia. Następnie część jadalna połączona z kuchnią. W kuchni znajduje się lodówka, piekarnik w zabudowie, mikrofalówka, a także płyta indukcyjna. Toaleta wyposażona w niezbędne urządzenia sanitarne oraz pralkę. Zapraszam Państwa do przedpokoju, skąd przejdziemy do sypialni. Znajdziemy tutaj duże łóżko, półki, szafę na ubrania, a także część przeznaczoną do pracy zdalnej. Malutkie biurko. W głównej przestronnej łazience znajdziemy wannę z funkcją prysznica oraz dodatkowe miejsce do podłączenia pralki. Trzeci pokój z dużym oknem balkonowym i zabudowaną szafą może służyć jako sypialnia dla dziecka bądź biuro. Istnieje także możliwość zakupu miejsca postojowego w garażu podziemnym. Zapraszam Państwa na prezentację oraz do zakupu. Znajdujemy się w zielonej części Jagodna, a konkretnie w części wspólnej osiedla, zagospodarowanej z myślą o mieszkańcach. Place zabaw dla Waszych pociech czy wspaniała pergola, która pięknie prezentuje się szczególnie jesienią i latem, pozwolą Wam odpocząć po ciężkim dniu pracy. Raz jeszcze serdecznie zapraszam do kontaktu oraz zakupu. Mateusz Popis, N-Home Nieruchomości.